Mimo wszystko chciał przejść teraz do tematu dziewczyn, bo to też tak naprawdę ja mimo wszystko mi się wydaje zakulisowo, bo początkowo było tak, że się obie kolegowałyście i wiem, że o tym na ostatnim panelu mówiłem, ale jak dla mnie ten wątek nie jest do końca wyjaśniony i chciałem zapytać właśnie, co się dzieje, że w tym świecie influencerskim jest tak szybko właściwie o relacje, w sensie, że dzisiaj jest fajnie, jesteśmy kolegami, nagrywamy sobie, a jutro jakbyśmy się nie znali i jesteśmy po drugiej stronie opozycji. Powiedzcie dziewczyny, co się między wami wydarzyło, że ta relacja tak nagle jakby zamieniła się w... Może topór wojenny to za dużo powiedziane, ale mimo wszystko uważam, że coś tam między wami jest.
Ale no my nie mamy spiny i...
Proszę głośniej.
My nie mamy spiny i to nie jest tak, jak ty mówisz, że udajemy, że się nie znamy, więc może z kimś nas pomyliłeś.
Czy nie uważasz, że macie jakąś spinę?
Plus to też... Jest jakoś cichy ten mikrofon. Plus to też nie było tak nagle też, jak mówisz, że to było z dnia na dzień.
No ja pamiętam jakby tego, no, że obie was widywałem dosyć często.
To było... A skąd wiesz, że my się potem nie widywałyśmy same po prostu?
W sensie, co masz na myśli?
No bez ciebie.
W tym kraju nic się nie dzieje bez wiedzy tego pana.
Ja was widywałem często, no i jakby też pamiętam, że byliśmy razem też coś zjeść chyba we trójkę, z tego co pamiętam. Ale no mniejsza o to, jakby uległo to jakby takiemu, no jakby wiesz, północ-południe, w sensie było wcześniej wam bardzo blisko do siebie, a nagle ta relacja całkowicie się odwróciła.
Nie tylko sami we trójkę.
I wtedy też pytanie jest proste, bo wtedy pamiętam w tamtym momencie od razu Fagata zaczęła kolegować się z Lexi i jakby takie powstały kampy w moim odczuciu poniekąd.
Nie, to nie żadne kampy. Wydaje mi się, że właśnie dość naturalne to było właśnie, że Agata poświęciła się innej relacji, a ja poszłam też w swoją stronę i tyle. No po prostu naturalnie nie miałyśmy już takiego kontaktu jak wcześniej. Naprawdę tutaj nie ma żadnego jakiegoś, nie wiem.
Dobra, to ja mam inne pytanie. Czy tak jeśli gadacie sobie szczerze z najbliższymi osobami odnośnie siebie, czyli ty o niej, ty o niej, czy opowiadacie o sobie w superlatywach, czy bardziej, o kurwa, ale chciałbym, żeby coś tam, coś tam, o kurwa, ona taka i taka. Powiedzcie tak szczerze, z ręką na serduszku, czy jakby jest to na tyle neutralny stosunek do siebie, że mówicie o sobie w normalny sposób, czy raczej to, co przed chwilą mówiłem, że jest właśnie jakiś tam topór, że sobie po sobie nawzajem jedziecie.
Ja, jeżeli już faktycznie jest poruszany temat Fagaty, gdzie jakby w moim towarzystwie nie jest to zbyt często, bo też jakby nie mam powodu, no to nie mówię w żadnym jakimś negatywnym znaczeniu i tak dalej.
Jak ci się podoba wczorajsza premiera Fagaty muzyczna?
A, tutaj, dzisiaj właśnie to oglądałam. Klip podoba mi się. Jeżeli chodzi o piosenkę, no ja ogólnie, jeżeli chodzi o muzykę youtuberów, no to nie słucham, więc pewnie <laughs> nie będę jej słuchać w aucie. Jedyne co, to po prostu jestem ciekawa, czy faktycznie to jest taki jakby... Bo ja na rundkach odczułam jakbyś Agata już chciała trochę zamknąć ten temat. W sensie jakbyś chciała, żeby ludzie ci trochę dali spokój właśnie z tym tematem, no te plany i tak dalej.
Jakim tematem? Jakie plany?
A
B, C i tak dalej.
A, ja tak by,
No, wiemy, o czym mówimy, tak? A ta piosenka znowu te tematy porusza i wiesz, to będzie po prostu się cały czas ciągnęło, no nie? Za tobą przez coś takiego.
ja tak nie uważam, w sensie jakby, ja uważam, że z mojej perspektywy, no to jak ktoś, inaczej, jak ktoś cię w jakiś sposób obraża i robi to nagminnie, no to po pewnym czasie jakby skorupa się robi twardsza i jakby motorem obronnym jest to, że po prostu już no do tego się człowiek przyzwyczaił i nie traktuje tego w tak dosadny sposób.
Jak to nie? W sensie, no... To jest trochę sprzeczne, o to chodzi.
Ja chciałem zapytać Fagatę o to, jak ci się podoba muzyka, którą tworzy Natsu?
Ja nie mam talentu muzycznego, od razu mówię, przyznaję to.
No nie podobają mi się piosenki Natsu, to też nie jest mój klimat.
Czy jest jakiś wers albo coś, co ci zapamiętało w głowie, co mogłabyś teraz przytoczyć, co cię najbardziej skringe'owało?
<laughs> Nie, nie ma takich wersów.
A ty masz taki wers, Natsu?
Ojejku, w sensie ja nie mam swojej solowej nuty, ja zazwyczaj się dogrywam tylko, no bo tak jak mówię, ja nie czuję takiego powołania muzycznego, żebym miała nagrywać jakiś swój singiel.
Wiem, no ale...
Totalnie, kompletnie nie.
To Fagata, no właśnie, pytanie dotyczące twojego utworu, bo wiele osób czekało, było też tam na rundkach poruszany ten temat właśnie OnlyFansów, ale nie spodziewali się, że dostaną to w takiej formie, w takiej formule. Pytanie, czy to jest jednorazowy wyskok, czy wchodzisz na ten rynek i chcesz robić konkurencję? Nie wiadomo czemu, wiele osób porównywało cię do Oliwki Brazil.
Znaczy, myślę, że ludzie mi porównywali do Oliwki, bo też tam był taka jedna linijka, że siada mu na twarzy i to od razu u ludzi nie wiadomo dlaczego.
A wiadomo, że jeżeli ktoś siada na twarz, to tylko Oliwka. No, nikt inny.
Nie, no właśnie, to jest takie dziwne, że ludzie, jak kobieta nagle zacznie gadać o seksie czy śpiewać,
To tak jakbyś pluła na maczugę.
to jest od razu, wiesz, źle, albo jest, o, jak Oliwka Brazil i w ogóle.
Tak, trochę tak jest, ale z drugiej strony jakby no w inny sposób przedstawiasz, jakby no Oliwka Brazil rapowała o tym, że robi dobrze facetowi, a ty rapujesz o tym, że robisz dobrze sobie, więc jakby nie do końca widzę tutaj...
No właśnie, bardziej zamysł tej piosenki był taki, że skupiam się na sobie i ten, że jestem swoim własnym planem C, no to tutaj nie miałam na celu wkurzyć ludzi, ja wiedziałam, że i tak się przyczepią, ale tutaj chodziło bardziej o to, że ja jestem niezależna, że ja jestem swoim planem i że ja się skupiam na sobie i stawiam na siebie. I no jak już to ludzie źle interpretują, no to sorry, ale dla mnie jestem swoim planem C, to znaczy, że ja jestem swoim planem C. Nie śmiałam się w tej piosence z facetów.
Myślę, że każdy to zrozumiał, Fagata też, w sensie jakby...
Stawiasz na siebie, siadasz na kogoś, wiadomo,
Tak.
Ja tylko chciałem powiedzieć, że nigdy,
no.
<laughs>
nigdy nie widziałem tak uśmiechniętego i zainteresowanego Dawida Załęckiego, jak poruszyła temat Fagata.
Dawid, jak to jest?
Nie wiem, o co chodzi.
<laughs>
To jest najsprawniejsza odpowiedź. Natomiast Alberto, bo rozmawiając z Pawłem, on dużo powiedział, ty nie... Fagata, na ostatnich waszych rundkach na koniec miałem wrażenie, że puściły ci emocje i skierowałaś trochę słów, że drażni cię to, że ludzie ci cały czas wypominają, natomiast w komentarzach później widziałem, że ludzie właśnie pisali i bardzo dobrze, że ci to wypominamy, musisz z tym żyć cały czas. Czy chcesz coś na to odpowiedzieć? Bo to były komentarze, które miały najwięcej lajków.
Nie. <laughs> No co mam powiedzieć, no. To jest taka złośliwość ludzka. Widzą, że komuś jest źle, no dlatego ja też przez długi czas udawałam, że jest wszystko dobrze, bo właśnie bałam się, że jak pokażę jakieś emocje, to ci ludzie i tak będą, a dobra, i tak jeszcze i mocniej dojedziemy. Wiesz, o co chodzi? Bo ludzie są tacy złośliwi.
Okej, ale ty w jakikolwiek sposób ich rozumiesz? Czy kompletnie nie rozumiesz ich zachowania? Bo jednak no, tych ludzi jest bardzo dużo, skoro to wszystko się przebija.
Nie, ja nie mam w sobie takiej zawiści i takiej złości, więc ja nie rozumiem. Nawet jak mi ktoś coś zrobi, to ja po jakimś czasie mam już takie, wiesz, wyrąbane, a tutaj tym osobom nic personalnie się nie dzieje. Nikomu nic się tak naprawdę nie dzieje.
Czy te osoby zakładają, że bronią w ten sposób osoby, które ty w cudzysłowie dotknęłaś swoim zachowaniem?
Czyli kogo?
No pewnie chodzi o Stu, Maszę i tak dalej.
Ale Stu już powiedział, że no, to są ludzie, którzy nie do końca śledzą całą sytuację, bo jakby rzeczywiście byli zainteresowani, no to był film Unitra, gdzie Stewart się wypowiadał, że nie ma mi nic za złe, no to o co chodzi?
Ja ci tylko cytuję, o co chodzi ludziom, bo wiadomo.
To kogo ci ludzie bronią?
Natsu, co ty o tym sądzisz? Też jestem ciekawy. A propos tego właśnie, że cały czas, co by się nie działo w waszej walce, i tak główne komentarze są jadące po Fagacie i to nie za sprawę z tobą, tylko za sprawy inne z internetu?
W sensie, co ja o tym sądzę?
Tak, że nie ma odpuszczane, tylko jadą dalej. Co ty o tym myślisz?
Ja już wcześniej chyba wyrażałam opinię na ten temat. Uważam, że są pewne granice i często ludzie, którzy hejtują bez różnicy za co, je przekraczają, bo padają jakieś wyzwiska. No i po prostu do każdego powinniśmy się wyrażać szacunkiem. Tym bardziej, że wiesz, ludzie się po prostu czują bardzo anonimowi w internecie. Myślą, że wszystko im wolno.
Pablo, pytanie do ciebie. Mamy, już troszkę się w świecie freak fightów zrobiło tych duetów. Oczywiście jesteś ty z bratem, są bracia Simao, ale mamy na przykład duet Jacek i Mateusz Murański albo duet Denis i Dawid Załęcki. Pytanie, czy taki duet, któryś z tych byłby dla was interesującym wyzwaniem?
Tak, spodziewałem się już tego pytania, bo bardzo często one pada, bardzo często jakby nas konfrontują. Słuchaj, ja jestem otwarty, ja już powiedziałem, my zgłosimy z Piotrkiem gotowość. Jeżeli będzie miała taka walka, będzie miała się dobrze sprzedać, to dlaczego nie? Jak dobrze zapłacicie, jesteśmy.
Powiem więcej, ty na naszych rundkach mówiłeś, że ty byś chętnie zawalczył z Dawidem i z Denisem Załęckim, więc i tam powiedziałeś, że chyba nie boisz się w ogóle takiej walki, że moglibyście wjechać i wygrać.
Chętnie jestem. Nie, no ja się nie boję, no wchodzę do klatki, trenuję z zawodowcami, trenuję naprawdę z bardzo dobrymi zawodnikami. Też uważam tatę
Su i Fagata!
Łyju, łyju.
Ja znowu te buty.
Ostatnie słowa, które przestraszą rywalkę.
Bu.
Zadziałało. Fagata, pokaż publiczności, kogo masz na plecach, bo nie wszyscy mogli widzieć. Mbappé? Mbappé?
I pozycja bokserska Fagata oraz Natsu.
No nie jest to pozycja bokserska, jeśli chodzi o Natsu, ale jest pewność siebie. <laughs> Dziękujemy serdecznie wam, dziękujemy naszym zawodnikom i moi drodzy, to są naprawdę